Cześć wszystkim, witam Was w moim poradniku do Elden Ringa. W tym odcinku pokażę Wam, jak udać się do kryształowych tuneli Selii. Można tam zdobyć dzwonek kulistego górnika ponurego kamienia, który odblokowuje możliwość nielimitowanego zakupu ponurych kamieni 1 oraz 2. Także nasze przygody rozpoczynamy tutaj na początku w pierwszym kroku i udajemy się do ruin Smoczego Pogorzeliska. Wsiadamy na konia i udajemy się wprost do tych ruin, które widać w oddali. Tam w tych ruinach jest od razu takie zejście na dół. W środku znajduje się skrzynia, która tak naprawdę jest pułapką transportową, której pewnie nie jeden gracz na początku tknął i nie wiedział, co robić, w tym na przykład ja. Więc śmiało schodzimy do dołu. Otwieramy skrzyneczkę, która przenosi nas bezpośrednio do tuneli Selii, który znajduje się w Caelid. Więc tak. Dla tych, co dotarli tutaj przypadkiem, tak jak ja na początku swojej przygody w Elden Ringu, mapka jest zablokowana. Także pokażę Wam, jak dojść do ogniska. Trzeba wyjść tędy, udać się w prawo i w dół. Następnie idziemy w lewo. Będą oczywiście zaraz atakować jakieś mapki. O, i dostałam. To jeszcze raz. Tutaj śmiało możemy zeskoczyć. I tutaj odblokowujemy nasze ognisko. Więc dla tych, co tutaj zbłądzili przypadkiem, mapka w tym momencie jest zblokowana, można się śmiało teleportować. A dla tych, którzy przyszli tutaj po dzwonek, zapraszam do eksploracji jednej z bardziej upierdliwych moim zdaniem jaskiń.